Witam was wszystkich mega gorąco, ja jestem Kirox i witam was w kolejnym odcinku Bed Wars. Słuchajcie, jesteśmy sobie na serwerze Hypixel, to już tam bez znaczenia na jakim serwerze, co robimy. Dzisiaj odcinek taki troszkę mniej cięć, troszkę mniej wszystkiego, dopiero jak nic, totalnie nic nie będzie się działo, to jakieś cięcie zrobię, więc e, mam nadzieję, że wam się spodoba. Słuchajcie, jeszcze zanim zacznę, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem i zostawiajcie łapeczki w górę, bo chcę widzieć tutaj aktywność. Słuchajcie, lecimy sobie na Bedwarsy solo. E, oglądałem odcinek Kulenda i się trochę nauczyłem przy okazji, bo tam ktoś mu ktoś kiedyś gdzieś tam coś powiedział. Tutaj mam sobie żabkę, o proszę bardzo, jaka fajna żabka. E, taką żabkę czy taką małpkę e, i inne rzeczy, które pokazuję gdzieś tam e, właśnie na streamie, możecie zobaczyć. E, I tego, coś tam chciałem powiedzieć jeszcze. A, wbijajcie na live oczywiście, ja tam co odcinek to mówię, ale chcę, żeby jak najwięcej was było. E, na przykład dzisiaj na live robiliśmy dom ekipy. I co tutaj chciałbym wam powiedzieć? W sumie nie mam żadnego jakoś specjalnie tematu. Czekamy sobie tutaj, jak się zacznie giereczka. Dzisiaj będę komentował bardziej gierkę. Już bez żadnego wkurzenia i innych takich rzeczy. Chcę dzisiaj, naprawdę chcę się postarać dzisiaj wygrać i coś zrobić fajnego. Cel jest taki, idziemy po emeraldy, diamenty i wszystko inne, żeby się szybko, jak najszybciej uzbroić. Mam nadzieję, że to jakieś nuby grają. Jeżeli sobie bucha wezmę z e-papierosa, żadnych papierosów, pamiętajcie ludzie, żadnych dzieciaczki moje, pamiętajcie, żadnych papierosów i tego. Jesteśmy sobie tutaj już na arenie. Ja szybko tak, zbieram żelazo i lecę na środek. Potrzebuję tak, kurde, troszeczkę tego żelaza, nie wiem ile do końca, szesnaście, osiemnaście, nie wiem, coś takiego. Chyba po cztery jest y, wełna, to sobie się skupimy od razu na giereczce. Mam nadzieję, że nie będzie jakoś to nudny odcinek i nie będzie trwał z pół godziny, bo tak niekiedy bywa, te arenki po tyle trwają. Dobra, lecimy od razu item shop. Yy, O, proszę bardzo, bierzemy od razu tak, dobra, nie będę obudowywał łóżka, tak, bo zawsze miałem taktykę, żeby obudować łóżko. Dzisiaj jest taktyka, żeby iść po diamenty, więc szybko lecimy. Na razie nikt tam, mm, żadnych itemków nie ma, niczego. Jeszcze sprawdzam, czy się wszystko nagrywa. Żadnych itemków, nic nikt nie ma, więc na spokojnie damy sobie radę tutaj przejść. Aczkolwiek później będzie trochę problem, więc będziemy musieli sobie drogę tutaj szybko zrobić. O, mamy od razu diamenty. Nikogo nie ma, nikogo nie ma, dobra. Idziemy po diamenty. Szybciutko, słuchajcie, tutaj nie będę tego chował od razu, tak już bym poszedł schować, ale idziemy na taktykę Lenda, którą, znaczy to jest, no, może nie jest do końca taktyka Lenda, możecie obejrzeć jego odcinki, one tam są na razie póki co takie bez kamerki, takie bez cięć jakichś specjalnych czy coś tam, może jaka ręka się przejdzie czy coś, to jest cięcie. Ile mamy? dwadzieścia sekund, dobra, to zrobimy okrążenie, akurat przyjdziemy, zrobimy kolejne. I słuchajcie, na pewno yy, o czym ja bym chciał tutaj pogadać w sumie? Hmm, ciężko tak gadać, wiecie co, jak sobie wyobrażę, że mam zrobić ten filmik bez cięć, to nie do końca wiem, co ja mam mówić wam. Naprawdę, to jest tak ciężkie po prostu przykminić to wszystko. Czekajcie, bo tam typ w ogóle na łóżko wbija. O właśnie, o właśnie, to tego to my nie chcemy. Ale ogólnie jest taki, jest taki, jakby to powiedzieć, kurde, jest takie, taka rzecz, o tak, że jak tam łóżko nam zniszczą, to w ogóle się tym nie przejmujemy, tak u Lenda słyszałem, tylko po prostu uzbrajamy się w diamentowe rzeczy i musimy to jak najlepiej rozegrać. Dlatego ja idę szybko po emeraldy, wszystkie, które tutaj są. Jeszcze tam szybko wezmę emerald i spieprzamy stąd.
Okej, dobra, bed destroy, tak, no właśnie tego się spodziewałem, bo oczywiście o to tu chodzi, żeby jak najszybciej łóżko rozwalić, tak? No, o to na pewno chodzi, tak? Ale chłop w ogóle ma żelazny już? On ma żelazny już! Jest chory jakiś ziomek. No dobra, ale my sobie... Dlaczego ja tutaj drogi w ogóle nie mam? Okej, tutaj jest moja droga, dobra. Typek w ogóle się dostał po mnie i rozwalił sobie wszystko, ale my, słuchajcie, się nie przejmujemy. Póki co to nie jest jeszcze stracona gierka. Na razie musimy się skupić na tym, że na pewno sobie zrobimy tak. Yy, to... I od razu robimy sobie miecz. Tak, kolejna kwestia jest taka, że idziemy tutaj diamenty od razu wydamy sobie na y, miecz zenchantowany. Mamy teraz żelazną zbroję i mamy jeszcze cztery emeraldu, które nam się przyda. W ogóle czekajcie, bo ja może popsułem. Nie, nie popsułem, dobra. Teraz kolejna sprawa. Musimy sobie nazbierać trochę jeszcze itemków, żebyśmy wzięli wełny. Mam nadzieję, że nie spieprzę, bo u Lenda to Lendo miał taki fart, że mu fajna ręka się trafiła, że mu łóżka nie zniszczyli. A widzicie, już u mnie jest tak, że już łóżko mam zniszczone, także... No, <laughs> no już trochę dupka, no ale no dobra. Nie tracimy tutaj nadziei na pewno. Przejdę się od razu, no tak, jak padnę to już dupa, więc w sumie się nie przejmuję, ale przejdę się od razu po emeraldy i diaksy, żeby sobie ulepszyć zbrójkę. Dwa diaksy, trzy diaksy mamy, dobra, gitarka. I słuchajcie, no chcę opanować jakiś taki tryb, tak jak kiedyś jakieś... Wow, Skywarsy miałem opanowane mniej więcej, to chcę opanować dzisiaj, żeby jak najlepiej się oglądało, jak najlepiej, żebym wypadał na jakimś innym trybie. Ja myślę, że Bedwarsy są bardzo spoko. Więc na kanale y, będziecie na pewno widzieć Bedwarsy. Ale powiem wam, męczące to jest, tym bardziej, że jest teraz dwudziesta czwarta godzina. Biała koszulka, ale bez pumy tym razem, więc, więc się przebrałem w końcu. <laughs> Jak ktoś wie, <clears throat> o co chodzi z poprzednich odcinków, no to, to wie, o co chodzi. Po prostu się nie przebierałem, wiecie, pumy miałem i tak dalej. Bierzemy sobie emeraldów, kurde, te emeraldy już tam się ten... Zrobimy od razu diamentową zbroję. Nie będziemy się bawić w takie rzeczy, myślę, że to będzie git. No ale muzyczka sobie leci jakaś fajna, więc w tle wy możecie sobie posłuchać. Ja na puste słuchawki gram, ale muszę się skupić. Dobra, bierzemy diamenty, żeby nie zapomnieć. Typ tam gdzieś poszedł, ale nie wiem gdzie do końca. Słuchajcie, nie przejmujemy się totalnie. Lecimy, abym tylko nie spadł, aby mnie tam nikt nie zwalił. W ogóle jest tylko raz, trzy teamy są, nie? Trzy teamy są, także ja od razu robię diamentową e, zbrójkę, żeby nie marnować. Żeby emerald tam nigdzie nie przepadł, okej. Okej, typa mamy, typa mamy. O, typie, typie. Ziomek, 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 ty, ziomek. Dobra, walić go, nie będę po niego leciał, bo padnę. Znając moje szczęście. Szybko sobie od razu ulepszę ten. Mamy diamentową? Mamy, dobra. Ulepszę sobie szybko to. Jeszcze brakuje mi jednego diamentu, więc w sumie... Dobra, na razie wezmę łuk, zrobię. O, to mi się przyda. W ogóle ile łuk kosztuje? Ile łuk kosztuje? Może będę miał. Sześć, shit! Ajajajaj, brakło nam, kurde, blaszka. No dobra, weźmiemy na pewno sobie yy, wełny troszeczkę. A nie, już mam, dobra. T N T weźmiemy za to. Później ze strzały też jeszcze kupimy. Yy, tylko najpierw sobie T N T weźmiemy. Tu jest typ. Ale on leje, ty! Ale on leje, ty! Powaliło cię, typie. No, powaliło go!
Dobra, padł. Ło, ale szczęście, naprawdę, to jest wciul szczęście. Chłop w ogóle przekminił, że rzuci we mnie... Yy, czekajcie, o tego, Firebola, nie? Też sobie weźmiemy, to jest dobry pomysł. I Bedbaga? A, nie mogę, dobra. Yy, weźmiemy sobie tak, mamy trzy diaksy, trzeba się szybko uleczyć. Jakieś złote jabłka by nam się przydały, ile złote jabłka kosztują? Trzy golda, dobra, zbieramy trzy golda. Weźmy to od razu, weźmy sobie to. Tu możemy na razie pochować, to nie jest aż tak, aż tak nam potrzebne. Żebyśmy tylko nie padli, proszę, proszę, żebyśmy nie padli. Dobra, zostało w ogóle, tak, jeden jest y, różowy, który ma jeden, jedno życie po prostu, bo też bez, bez łóżka. I został nam biały, no mam nadzieję, że jak się uda. Jak się uda nam y, wygrać tą rękę, jest ósma minuta u mnie na nagraniu, więc u was pewnie też jakaś szósta pewnie. Więc jak nam się uda, to będę kończył odcinek, no bardzo bym chciał, żeby ponad dziesięć minut było. Wiadomo, z jakich powodów nie będę kłamał. Chociaż tam dużo tego nie ma, więc to obojętnie, czy tam ma pięć minut odcinek, czy dziesięć, i tak to zrobię trzy, trzy centy na tym, więc... <laughs> No. Okej, mamy itemki. E, tak, miałem złote jabłko wziąć, więc będziemy o tym pamiętać. Złote jabłuszko nam się na pewno przyda. Ja bym jeszcze jedno zrobił, tak dla pewności po prostu, żeby nie stać w miejscu. I no kurde, boję się, że po prostu padnę, wiecie co? A te cztery emeraldy... Kurde, dobrze by się przydał łuk, nie? Dobra, tam mamy typa na pewno widzę, więc jeden typek jest tam gdzieś. Mm, wezmę sobie te diaksy, bo one mi się przydadzą. Idę na emeraldy, bo chyba coś tak czuję, że nikt po emeraldy jeszcze nie poszedł. W ogóle dajcie mi to, o, to na razie sobie schowamy. Yy, na emeraldy idę, żeby wziąć itemki, sobie szybko zrobić jakiś łuk czy coś takiego. O, emeraldy wszystkie mamy. Z- został jeden typ, ty, biały został. Ale chyba on jakiś wykokszony jest, bo patrzę, jak on tylko został, to tak, kurde, no się boję trochę, bo... No dobra, zobaczymy, nie, nie bój żaby Daniel, nie bój żaby Kirox. O, mogę wam powiedzieć, że jeżeli ktoś tam się interesuje YouTube'em i tak dalej, to ogarnąłem, żeby było sześćdziesiąt F P S-ów. W ogóle miałem taki śmieszny problem, jeżeli ktoś tam wie mniej więcej, tak plus minus ogarnia, o co chodzi. Patrzcie, ziomek się buduje, mam nadzieję, że... Nie, on chyba nie ma tego obsydianu, ale my sobie szybko pójdziemy stąd, nie będziemy tutaj czasu marnować, żeby się nie umrzeć oczywiście, nie? Yy, ogarnąłem, żeby było sześćdziesiąt F P S-ów stałe, nie? Znaczy, w sensie, jak oglądacie, to takie lepsza trochę jakość jest, trochę tak szybciej działa, płynniej, nie? Więc mam nadzieję, że trochę lepiej się to ogląda wszystko. Mm, Okej, mamy trzynaście emeraldu, kurde, czajcie to? Dobra, weźmiemy łuk na pewno i weźmiemy sobie strzały. Y, teraz y, z diamentów zrobimy sobie to. Już tutaj nam nie starczy, dlatego ja przy-, przekminiłem, żeby zrobić y, you have your team. Okej, dobra. To zostawimy, to sobie ulepszę na pewno, to mi się przyda. I dobrze było, gdybym pięć diaksów gdzieś tam znalazł, nie? Dobra, póki co się musimy poulepszać, żebyśmy mieli tutaj na pewno, żebyśmy go zabili, nie? Żeby nie było niespodzianki, że chłop nam tutaj, wiecie, się wbije czy coś i dupa będzie blada, nie? Tego mamy siedem emeraldów. O, ja mam pomysł, ja mam pomysł. Tego rzadko się chyba z tego korzysta, ale kupię jedną i mam nadzieję, że ją wykorzystamy. Na, na pewno tutaj, hmm, o tutaj sobie dam, myślę, że to jest git. Tak o sobie zrobimy, tu to, tu to. To dobra, będę miał wszystko pod ręką, ja kółeczkiem nie gram, nie wiem jak wy. W ogóle gracie kółeczkiem, na przykład tak zmieniacie, że...
Nie wiem, czy to będzie słychać. Czy kółeczkiem, czy wy robicie jeden, dwa, trzy? Ja całe życie robię jeden, dwa, trzy, nigdy nie miałem kółeczkiem. W sensie dla mnie to jest takie... Ja bym, jakbym mógł to sk- skategoryzować w jakikolwiek sposób, to dla mnie to jest takie, nie wiem, nuberskie. No bo kurde, kółeczkiem, no. Tu trzeba, wiesz, się wysilić, tu dwójkę, trójkę, tu ósemkę, dziewiątkę, nie? Ale kółeczkiem pewnie gdzieś tam wygodniej jest, ale nie wiem, ja nie mógłbym tak kółeczkiem, no nie wiem, nie mógłbym trafić na łuk. Za długo to zajmuje, a tak dwójeczka, patrz. Ustawiam gdzie chcę i mam, nie? No nie wiem, napiszcie w komentarzach w ogóle. To o, to będzie tak, że jak ktoś dotrwa do tego momentu, czyli do dziesiątej minuty, jedenastej, to będę przynajmniej wiedział, kurde, wiecie, kto kółeczkiem robi, a kto nie. <laughs> Tego nie chcemy, mamy to, tamto. Dobra, łuk mamy czterdzieści strzał. Dobra, to już na pewno nam starczy. I jeszcze tylko sprawdzę, czy na pewno wszystko, co jest mi potrzebne, się uzbroiłem. Bedbug, okej, weźmy to, bo co nam do innego mam do stracenia. Yy, tutaj zmieńmy tak, tak i tak. O, <laughs> dobra, tu będę złote jabłka. Dobra, i myślę, że jesteśmy gotowi, słuchajcie, nie będę... A, jeszcze kurde, kilofy, Boże, ja zapomniałem. Ajajajajaj, teraz będę przedłużał specjalnie, co? Daniel, Daniel specjalnie przedłużał odcinek, żeby yy, mniejszy watch time był. Dobra, to też nam się... O, nie przyda nam się, bo nie mamy nawet... Ja nie wiem, ja nie wiem, czy my się z tym wszystkim poogarniamy. Dobra, to na razie nam się nie przyda, to dajmy tak. Ziom musi mnie znaleźć, no. Emeraldy zaraz drugie są. W ogóle właśnie, on po emeraldy może iść. Dobra, ja szybko. Co ja mówiłem? A, y, siekierkę szybko muszę zrobić, dobra. Dobra, ciul. Ile mam tego? Dobra. Ile będę miał? siedem. Dobra, ciul, walić. Mam taką siekierkę, myślę, że starczy. Dobra, lecimy tutaj szybko na typka. Najwyżej się szybko podmieni, no. Jestem zwinny, to mi się uda, mam nadzieję. Dobra, idziemy po typa, mam nadzieję, że go tutaj nigdzie nie ma w pobliżu. Weźmy te diaksy, już tak to nie będzie potrzebne nam w ogóle, bo rozwalamy typa. On chyba... Jestem pewien, że on poszedł po emeraldy i po diamenty. On nie jest, kurde, nubem, że będzie stał w miejscu. Tak? Tak, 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 dobra. O, o kurde, po mnie, no ja pierdzielę, no ziom, nie wiem, nie wiem jak to działa. Naprawdę nie ogarniam tego, jak to kurde działa. Weźcie mi wytłumaczcie, no dobra, zmieniłem na kilof, dobra, spoko, ja zlamiłem. Ale wytłumaczcie mi, jak działa to cholerstwo, że chłop się we mnie wbija, a ja nic mu nie mogę zrobić. Totalnie nie łapię tego, przynajmniej Polak mnie zabił. No dobra, ale na ten moment no nie będę się denerwował na grę, bo to głupota by była. Dziękuję wam za oglądanie, zostawiajcie łapeczki, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem i trzymajcie się ciepło. Cześć, do następnego odcinka, siema!